Czy,
Siemaneczko, tu jest Hide and Seek. Tak. Fuck, utknęłam.
Z dupy.
O fuck. O fuck.
czym jesteś?
O, wyszłam. <laughs>
Czym jesteś?
Nie powiem ci, bo mnie znajdziesz. Ale nie wiem, czy jest w ogóle jakiekolwiek miejsce dla mnie.
Co mi się. Jestem bardzo fajnym przedmiotem. Ja też nie wiem. I nie mogę, nie mogę przeskoczyć tego. O, przeskoczyłem w końcu.
Nie
Tak, cyganie.
Ej, można w wodzie zostać, czy będzie cię biło?
Będzie cię biło.
Na pewno?
Tak. Bo jest...
Jest! Jeden zabity.
Co?
Nie bije mnie.
Ej, ty jesteś tym poszukiwaczem. Good.
No!
Ty poszukiwaczu.
No też dobrze, to, to, też dobrze zrobiłam, że nie powiedziałam. Nazwa bloku, jakim jesteś, pojawiła się nad informacjami o grze.
Bartek też nie powiedział.
Ja nie widzę. Take inventory. Jej!
Nikt się nie skapnie, że tu jestem.
Yy, ja też nie.
LUL! Jest! Kolejny zabity.
Nie zabijać, bo wyjdę i nie będzie szukającego. Haha, to wyjdź. Dobra, uwaga. Zaraz wyjdę. Halo. Roach, gdzie ty jesteś w ogóle?
O.
Roach, gdzie ty... Tam jesteś? Uwaga. A...
Seekerką? Seekerką jesteś?
Ja się chowam.
A!
Ale mówię, że zaraz wyjdę.
Ani...
To powiedz, gdzie wyjdziesz, to chętnie poszukam.
No właśnie wyszłam. Jestem dosyć dużym blokiem.
Zaraz pewnie, znając mnie, dostanę cios w plecy.
<laughs>
Ej, muzyka! Jej! Wszyscy się cieszymy.
I am seeker.
Dobrze, że się sam tu przeniosłem. Fuck. Cześć, Rogu. Znaczy się, cześć, yy, spawna, spawnaczu betonu.
Żeby ty fyjolo?
<laughs> Ej, zniknąłeś. Nie macie. O, widzę.
Jesteś! Fuck! O fuck, utknęłam. Nie!
Jeszcze żyje!
<laughs>
To za... Ty! Jaki lagier!
I tak nie dojdę, nie widzę bloczku.
Gonisz mnie? Gonisz mnie?
Nie! Nie zostałem tam.
Wanna fight?
No w dupę no! <laughs> Trafić nie mogę.
<laughs> Dzięki.
O, ale mam lagi. Chwila mi słuchawka wyleciała. Gdzie ona pitoliła?
Jeszcze masz jeszcze osiemdziesiąt trzy sekundy i sześciu chowających.
Gdzie ty kufa jesteś?
To wracam tam, gdzie byłam na początku. <laughs> No to mieliście ludzie akcję i więcej takich akcji nie będzie, bo się boję. A może i będą?
Gosia, jak będzie dwadzieścia sekund do końca, to wychodzimy.
Ja już wyszłam, znowu chcę się z nim pobawić.
Dobra, ja też wychodzę.
Tylko że go zgubiłam i się boję, że on mi zaraz zajdzie od tyłu.
Ja se stoję normalnie, nikt mnie nie widzi.
Kobietę mam zajść od tyłu, proszę.
<laughs> Nie w tym sensie.
Ale w ogóle.
<clears throat>
Bartek, to ty?
Gdzie?
No ja jestem tym, co skacze. To ty?
Tak, ale ty jesteś drewnem?
Bartek! Tak, jestem drewnem.
<laughs>
Przecież i tak wiem, że ty jesteś deską.
No wiem. <laughs> Bartek, idziemy na niego?
Z przodu deska, z boku deska. Okej. piętnaście sekund do końca idziemy.
Tak, świnie mnie widzą, widzę.
No, widzimy cię.
Czy ja nie widzę w tym momencie?
I nie tylko my, to jest jeszcze jakiś lód. Zostaw mnie.
O! O.
Fuck!
<laughs>
Ja wygrałam! <laughs> Do zobaczenia na następnej arence. To jest następna arenka. I teraz nareszcie się przywitamy jak ludzie, chodźcie do mnie.
Czekaj, bo właśnie minąłem dół.
Bo w poprzedniej arence nie było powitania.
Dobra, czekaj.
Znowu nie ma karty graficznej, no bo, no bo go nie ma.
A tak.
Nie wiem czemu. Chyba jest chory. Chyba.
Nie, on nie jest chory. Siedzi w domu i muci, kurde, w Minecrafta, ale nie chce mu się gadać.
Aha. Ale nawet ze mną?
Uhu!
Serio?
Ej, no lol!
Czym jest... Czym jesteście?
Miało się schować.
Ja znowu, ja znowu jestem deskami. Czym jesteście?
Tak, jesteś szukającym. Myślisz,
Nieprawda. <laughs>
że nie co?
Hmm. Hmm.
Znaleźć odpowiednie miejsce.
Hmm.
Mam bardzo dziwny przedmiot właśnie.
No ja w ogóle tu nie pasuję w ogóle na całą mapę.
Właśnie też tak patrzę, że...
A jesteś redstone blokiem, prawda?
Nie, nie jestem redstone blokiem. Bo schowałbym się bynajmniej jako redstone bloka.
Czym ty jesteś, skoro nie pasujesz do całej...
Nie ma gdzie!
Uhu! Byłem koło ciebie przed chwilą.
Haha! Kogoś zabiłam.
To nie ja.
<laughs>
Wiedź, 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 wiedź! O, jest! Jest!
Nie ma takiej zabawy, ja się nie zgadzam, wyjdźcie.
Uuu!
Wyłazić, wyłazić.
Tak mnie gonisz! Uuu! Nara! A! Bije! Zabił.
Haha.
W wersie fesie.
Bartek, czym jesteś?
<laughs> Jaka szuja.
Z czego on się śmieje?
Z ciebie.
Co jest? Nie śmiej się ze mnie, bo to nieładnie. A mi jest smutno.
Jeśli ciebie.
Smutno mi, jak się ze mnie śmieje.
Założę się, że on się ze mnie śmieje, tylko ja o sobie jeszcze nie wiem.
Smutno mi.
Ej, gońcie, gońcie, gońcie typa! Dobrze, zabity, tak.
Mam najgłupszą kry kryjówkę ever. I mnie nie widzę.
Napój do pióra. Musisz mi dać?
Co?
Przepraszam, Bartek, nie szukam cię.
Weź spawnaczu bet...
Co nie używasz?
Czy ty jesteś guzikiem?
Nie.
Nie można to być chyba guzikiem.
Można.
Bartek, powiedz, czym jesteś.
Można być nawet doniczką.
Wiem, że można być doniczką, ale guzikiem być nie można.
Można.
Bartek, czym jesteś?
Mężczyzną.
<laughs> Szczerze? O, cześć spawnacz betonu.
Co mnie kutwa widział? To ci on stoi, to jest ważne. Że kitwa mnie widzi.
Bartek, nie wolno tak się śmiać z ludzi.
On jest doniczką!
Nie. Jestem gdyniczką.
Jesteś kutwa doniczką, bo wino, doniczka jakaś... Pobije wszystkie przedmioty wokół siebie, jak dostaniesz to krzycz.
<laughs>
Au, au, nie dostałem.
<laughs> Wiem, bo jest bije geniuszu.
Cześć spawnacz beton.
No to kurwa odkryję. Bo tutaj gdzieś siedzi padawan jeden.
Najgłupszy, najgłupszy.
Podłoga. Który w podłodze.
Mam najgłupszą kryjówkę ever. Cześć Gosiks.
Cześć.
Gdzie ty jesteś, Gosia? Tutaj. Dobra.
Chyba go znalazłam.
Już ogarnąłem, gdzie on jest.
Nie. Znalazła mnie.
A, dwa,
Mówiłam, że cię znalazłam.
Mogłem nie mówić cześć, Gosi, Gosiu. <laughs>
Ale to było proste.
No właśnie.
Ej, no ale to była taka banalna kryjówka.
Właśnie.
przepraszam, nie schodziłem na dół.
Ale też nie zeszł na dół.
Byłem na beacon bloku. Wszystko.
No on był na bikonie, schodami, człowieku.
Nie widziałem.
Ile zostało kryjących się? Jeden, no ej.
Koleś jest doniczką.
Na pewno nie.
Tak, bo doniczka ma się tu wiele miejsc do...
Czym jesteś?
Nie, gość pewnie jest tym, yy, roś, yy, liściem. Widziałem liścia, który łaził. Ale nie widziałem...
Ja zabiłem tego liścia, geniuszu.
Ale widziałem chyba dwa liście.
Zabiłem jednego liścia i drugi pewnie zabił drugiego liścia.
<laughs> Drugi pewnie był.
Więc zaraz zostaje z liścia, się nie mądrzy.
Aha, ale cienko szukają. Proszę mnie.
Gdzie ta dupa jest?
Ja, ja byłem najgównianym itemem. Byłem tymi yy, splusowymi schodami. Dobra, na którą rękę?
Dwa.
Nextko to jest następna arenka. Idzie Mondejo. Widzicie, zmienił skina nareszcie.
Aha. Od dawna. Trzeba było nie nagrywać jeden odcinek po drugim i mówić, że za każdym razem, że nie zmieniłem.
Ale no bo ty nie zmieniłeś wtedy skina, to nie był jeden po drugim.
Tak, wcale.
No wcale. Napiszcie w komentarzach, czy to jest ładny skin, czy taki...
Które?
Lotus.
A gdzie to? A, dobra, odnalazłem.
Ludzki świnki!
<laughs> Gości ma...
Taki...
Jak ja kocham świnki! Świnki są super, ale on ma dziwne cycki. <laughs> No co, taka prawda.
No ma dziwna, jak krowa.
On ma sześć
Zaporki.
No nie.
cycków, on ma sześć cycków.
O, w dupę. A, będzie miał się gdzieś schować.
Serio?
To jest czym?
Chcesz?
E, kto jest y, Hiderem? Znaczy Seekerem?
Micha X siedem.
Okej. Ja jestem kwarcem i się właśnie schowałam na jednej z tych gór takich wielkich.
My koleś z... O! LOL!
Ej.
Uciekaj stąd, madełko! A nie, blok.
Ej.
Okej.
Gośka, czy ty, czy ty właśnie się nie poruszyłaś i nie jesteś stałym blokiem?
Co?
Czy ty właśnie nie jesteś stałym blokiem?
No teraz już jestem, tak.
No, to właśnie cię widzę.
A gdzie jesteś?
Okay. Ale go zmyliłem. Jaki lam.
Czy ty jesteś tym szkłem na dole?
Nie, jestem tutaj u góry.
Gdzie wy jesteście?
Gdzie u góry?
Tutaj.
Gdzie?
Jestem jungle... Yy,
Co? Weź się rusz, skocz, nie wiem, cokolwiek.
tym blogiem.
Ciekawe, kto z was by mnie teraz znalazł.
Typu właśnie have fun czy obok mnie przeszedł. Jestem y, tym y, dżunglowym, dżunglowym, dżunglowego drewna blokiem.
No, szukajcie mnie, szukajcie.
Czym? Ścina się strasznie.
Dżunglowego drewna blokiem.
Podskocz, podskocz.
Junglewood.
Nie mogę, bo co chwilę ktoś obok mnie przechodzi.
O, właśnie widzę.
<laughs>
Teraz podskocz. O nie, nie podskocz.
A wiesz, że jak ktoś na mnie wejdzie, to mnie znajdą?
Wiem. Podskocz.
Ej, ciekawe, kto mnie znajdzie.
<laughs>
Bo ja mam tak, taką kryjówkę banał, że ten, kto nie znajdzie, to będzie lama. W ogóle ja nie pasuję do otoczenia.
Ej.
Czy ten koleś właśnie na ciebie skakał i cię nie znalazł?
<laughs>
Tak? I on się nie sk- Co? Za debil. Co za idiota?
Są tacy ludzie jak Bartek, którzy mają farta na...
O, Bartek, uciekaj! Fuck.
A, laka miałem.
O, Bartek, szukaj mnie.
No to teraz... To teraz ja muszę uciec. Uciekłam.
Ciekawe, kto z was mnie znajdzie.
Nie ja, bo ja się chowam.
Czy, czy to...
Ale Bartek z tych skerów.
No,
Has spawned and sticker.
no właśnie się zaplanowałem jako seeker.
Widzę na czacie.
Narobiłam sobie smaka na kurczaka.
Ej.
Na oscypki do Wadowic.
Co?
Mam ochotę na kurczaka, jest piątek i nie mogę zjeść. Bo...
O, coś mi bije.
<laughs> Coś ci bije. I bum, i bum.
Ej, kwarc.
Takie, <laughs> takie cię pobił. Cześć, może ja cię widzę. O, widzę cię, cześć!
Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Jesteś daleko ode mnie, panie Mondeju. I idziesz w przeciwną stronę.
Hej ho, hej ho, i być, bić się by się szło.
Po co ja to mówiłem? I teraz skręć... Yy... Czekaj, biegniesz w tę stronę. W lewo.
Czy ty jesteś piecem?
Nie, jestem kwarc blokiem.
Ja schodzę, ja schodzę coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, żeby ich bić.
O, nie mogę tu... O, wszedłem.
Geniuszu, nie w tę stronę. Widzisz taką altanę na wodzie?
Yy, no jestem na statku.
A taką altanę widzisz?
No widzę.
No.
Ale przed chwilą tam byłem.
No pff, to cię nie widziałem.
To powiedziałeś, że w przeciwną stronę mam iść.
Bo biegłeś w tamtą stronę, tam... Tam, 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 tam.
Będę bić ludzi, którzy będą tu przechodzić. Bartek, przejdź tu.
W tą stronę?
Nie, Bartek!
Jak nie?
Widzisz taką altanę na wodzie? Po prawo i po lewo jest taki statek.
<laughs> Co za debil, ale fajne. <laughs> On nie wie, co się stało. <laughs> Tak go pacnęłam parę razy, parę razy po głowie, się nie rozkojarzył, biedula. Chodź tu.
Frajerzy, byłem pod mostem.
Serio? Pod mostem? Nie zdążę.
<laughs>
Ja ci już zabiłem.
Uhu! Tak, that was skill, ziomki. Ej, tu jestem. Uhu!
Jaj, wygrałam!
Tempak.
Tak.
To jest ta! Dobra, chodźcie się pożegnamy.
A może jeszcze jedno...
Czekaj, jeszcze jedna arena.
Właśnie.
Ale jak jeszcze jedna, to ile...
Na Animal jeden.
Ale ile my nagrywamy? Bo nie wiem, czy nie za długo.
Animal jeden, szybko, szybko.
Gdzie jest Animal jeden?
Ej, już Gosia nie wyjdzie, bo jest dwanaście na dwanaście.
No. <laughs>
Ej, jak mogę wyjść?
Ukośnik Leawa?
Nie. Jest Koblewal.
No to nie wiem.
Spróbuję.
No dobra, w każdym razie ja kończę. Jak widzicie, oni mnie zostawili samo tutaj, niedobrzy są.
Ale nie chcieliśmy, no czemu?
<laughs>
Bartek, ty jesteś płotkiem kamiennym?
Możliwe. A czy ty jesteś szukającym?
Oni są niedobrzy, niedobrzy.
Nie, jestem płotkiem kamiennym.
A ja się żegnam. Piszcie, że są niedobrzy w komentarzach.
Ej.
Tak.
Tak.
Oni są niedobrzy. Pa!